Siemano, witajcie, z tej strony SzymeXin, a to jest następny odcinek na moim kanale. A dzisiaj poradniczek, mm, temat jak zainstalować shadery do Minecrafta. I tak, ten poradnik będzie dla zdecydowanej mniejszości osób, ponieważ wytłumaczę tutaj, yy, dlaczego niektóre osoby na przykład zamiast instalowania się normalnego, yy, jakby instalatora, w sensie Java, to na przykład zainstalowało się coś takiego. No a dzisiaj to wszystko wytłumaczę, co i jak, i oczywiście zapraszam Was również na, na mój kanał, zobaczcie, co tam się ogólnie pojawia. No i co, no to lecimy. I tak, pierwsze co, no to potrzebujemy oczywiście Optifine'a, który będzie te shadery obsługiwał. No i tak, na jeden siedemnaście jeszcze nie wyszły oryginalne wersje, w sensie całe pełne. Te dwie wersje jeszcze nie obsługują shaderów, dlatego ich nie pobierajcie, ale jeżeli chcemy taki do jeden szesnaście, no to pobieramy wszystkie takie, takie jak są. To jest najnowszy, więc pobierzemy sobie ten. Tutaj reklamy pomijamy, nic tutaj nie robimy. No i tak, download. No i ja sobie wybiorę, yy, zapiszę sobie to na pulpicie. No i tak, pobrało nam się coś takiego. I tak, dlaczego? Yy, a ponieważ nie mamy oprogramowania Java. Bardzo mało osób go nie ma. Również tak samo będziemy potrzebowali WinRara oprogramowania. Yy, specjalnie tam odinstalowałem sobie Java, żeby to pokazać, jak to wszystko wygląda. I tak, oprogramowanie Java, no to i weźmy to pierwsze. I tak, bezpłatnie pobieranie programu Java. Yy, I zgadzam się, rozpocznij bezpłatne pobieranie. Ja sobie to też dam na pulpit. No i proszę bardzo, mamy tutaj instalator. Tak. Install. No i czekamy, aż Java, oprogramowanie Java się nam zainstaluje. Kiedy już nam się zainstaluje, to z tego co pamiętam na moim starym komputerze, te dwie ikonki powinny się zamienić na taką, jaką jest tutaj. O, proszę. Close. No kurde, tak średnio bym powiedział. O, a jednak. No, ale i tak się odpaliło od razu w OptiFine Installer. I tak. Jeżeli macie gdzieś indziej postawionego Minecrafta, no to tutaj sobie możecie zmienić. Po prostu.
No i proszę bardzo. Odpalamy Minecrafta. No i proszę bardzo, czyż nie pięknie? I mamy tutaj OptiFine'a do jeden szesnaście pięć. A więc tak, no teraz potrzebujemy shaderów. Jeżeli ktoś z Was nie ma, żeby się upewnić, że czy na pewno nie macie y, tych oprogramowań, jak na przykład winrar i Java, to sobie wejdźcie w ustawienia, tutaj. No i dobra, wpisujemy aplikację. Aplikacje domyślne, bo tutaj aplikacje i funkcje. I tak, sprawdzamy, czy jest winrar. winrar jest. Sprawdzamy, czy jest Java. Java też jest. No a więc dobrze. Jeżeli nie macie tamtego WinRara, nie wyświetliło wam się nic, to wejdźcie sobie na stronkę i pobierzcie najlepiej ten. Oczywiście wszystkie linki wam zostawiam w opisie. Nie zapomnę raczej. No i tak, gdy za-, jeżeli nie mieliście WinRara i zainstalowaliście już, to przechodzimy do następnego kroku, czyli pobieranie no, shaderków, paczki z shaderkami. A więc tak, ja wam polecam na stronie Minecraft Polska. Będzie link w opisie. I sobie wybierzmy jakieś stamtąd po prostu shadery dowolne, jakie chcemy. Te może będą fajne, więc te wam wrzucę dokładnie. Tak, w dół, w dół. Pobierz i zainstaluj najnowszą wersję. No nie, bo to jest OptiFine. Tutaj. Jest jeden szesnaście pięć, jeden szesnaście cztery. No i tyle. No to pobieramy. Download. No i proszę, paczkę z shaderami mamy pobrane. Ona się pobiera w WinRarze oczywiście. I tak, jeżeli pierwszy raz instalujecie shadery, no to oczywiście musicie ten folder jakby... Prawdopodobnie jeżeli wejdziecie w pliki gry, to nie będziecie mieli folderu shaders. Tak więc, żeby on się pojawił, no to musimy wejść do gry. Dobra, odpalmy sobie na tym OptiFine. Dobra, jesteśmy już w Minecrafcie, no to ustawienia, ustawienia graficzne i tutaj mamy ich o wiele więcej. Jest tutaj, proszę bardzo, OptiFine H D, G osiem Ultra. I tak, shadery. I jak widzicie, ja tutaj nie mam żadnych shaderów, bo ja tam wywaliłem przed chwilą. I tak, otwieramy folder na shadery. Proszę bardzo, mamy ukochany folderek. I tak, do foldera wrzucamy nasze shadery, paczkę z shaderami. Zamykamy i powinno już być.
No i nie myliłem się. Czyli odpalamy shadery. No i już mamy. Przepraszam, bo prawdopodobnie w mikrofonie słychać teraz szum mojego laptopa. Ma głośne chłodzenie, za to bardzo przepraszam, jeżeli to przeszkadza. Ale mam nadzieję, że nie. Gotowe. No i teraz możemy się cieszyć naszymi shaderami na światach. Ja sobie tutaj stworzę nowy świat. Proszę bardzo. No i zobaczcie, jak jest cacy. Oczywiście one będą wyglądały inaczej u was, bo ja mam OptiFine'a tutaj ustawionego, ale tak to właśnie wygląda. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem wszystkim, którym się tylko dało. No i tym miłym akcentem kończymy od-, odcinek. Również zapraszam was do wejścia na mój kanał, sprawdzenia, co tam nagrywam innego, bo nie gry nagrywam tylko poradników oczywiście. No, a więc do zobaczenia, pa, no i cześć.